Szczęść Boże! Kochani, przygotujmy się do słuchania Świętej Ewangelii, którą Kościół podaje nam na piątek trzeciego tygodnia Wielkiego Postu. Niech naszą modlitwą będą wersety z psalmu, który rozbrzmiewać będzie jutro w liturgii. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Psalmu 81. Nie będziesz miał obcego Boga. Cudzemu Bogu nie będziesz się kłaniał. Ja jestem Panem, Bogiem Twoim, który Cię wywiódł z ziemi egipskiej. Z Ewangelii według świętego Marka, rozdział 12, wersety od 28b do 34. Jeden z uczonych w piśmie podszedł do Jezusa i zapytał go, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań? Jezus odpowiedział, pierwsze jest, słuchaj, Izraelu, Pan Bóg nasz jest jedynym Panem. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to, będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. Rzekł mu uczony w piśmie: bardzo dobrze, nauczycielu, słusznie powiedziałeś, bo jeden jest i nie ma innego prócz niego. Miłować go całym sercem, całym umysłem i całą mocą i miłować bliźniego jak siebie samego znaczy daleko więcej niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozumnie odpowiedział, rzekł do niego: niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I nikt już nie odważył się go więcej pytać.
Drodzy, spróbujmy odnaleźć się w tym uczonym w piśmie, który przychodzi do Jezusa i jak wyczuwamy, zadaje mu pytanie, które jest najważniejszym pytaniem życia. Z tym pytaniem przychodzi właśnie do Jezusa. Nie wiemy do końca, jakie są jego intencje. Dlaczego zdecydował się przyjść do Jezusa z tym pytaniem? Łukasz, kiedy będzie relacjonował także rozmowę uczonego w prawie z Jezusem, który zadaje mu podobne pytanie, powie, że przychodzi nie z czystymi intencjami. Przychodzi po to, by Jezusa sprawdzić. Przychodzi, by podstępem zwieść Go. Przychodzi z jakąś niedobrą, nieczystą intencją. Zatrzymuje się przy tym, bo my także należymy do uczonych w piśmie. Przecież mamy ten wielki dar, wielką sposobność. Codziennie Biblia jest w zasięgu naszej ręki. Święte Pisma możemy otwierać, czytać. I myślę, że często to robicie, ja także. Często otwieramy Biblię, czytamy ją. Ale muszę z pokorą przyznać, że odnajduję się także w tym uczonym w piśmie, że kiedy otwieram święty tekst i rodzą się we mnie różne pytania, nie wszystkie pytania są tak dojrzałe, tak czyste, tak wolne, bym mógł powiedzieć, że szukam jednego. Szukam Jezusa i Jego odpowiedzi. Musimy przyznać, że nieraz zadajemy świętemu tekstowi pytania, zadajemy Bogu pytania w naszych modlitwach, ale my mamy już nasze gotowe odpowiedzi. Spodziewamy się, a przynajmniej chcielibyśmy, aby Jezus odpowiedział na nasze pytania, te najważniejsze pytania, tak jakbyśmy my sobie tego życzyli i oczekiwali. By potwierdził nasze racje, nasze plany. Używam pewnego obrazu, który mi bardzo pomaga. Niejednokrotnie się nim dzielę z innymi.
Kiedy udajesz się na modlitwę, kiedy udaję się na modlitwę, by pytać Boga, Jezusa o to, co najważniejsze dla mojego życia. Coś ważnego się dzieje, są jakieś plany do zrealizowania. Może to jest perspektywa Twojego powołania, Twoich najważniejszych, najświętszych celów życia. Przychodzisz na modlitwę z kartką A4. I ta kartka A4 jest wypełniona od brzegu do brzegu Twoimi pomysłami na życie, Twoimi planami, Twoimi odpowiedziami, Twoimi pragnieniami, oczekiwaniami. I tam już właściwie na tej kartce nie ma miejsca, jak tylko u dołu miejsce na podpis. Przychodzisz z tą kartką do Jezusa i mówisz Mu: popatrz, oto moje plany na życie. Potrzebuję jedynie Twojego podpisu. Podpisu, bym mógł powiedzieć, że to Jego pomysły, że to Jego plany, że On chce tego, czego ja chcę. Istnieje takie duże niebezpieczeństwo w moim życiu, że będę chciał używać Boga jako argumentu dla moich racji. Używać Bożego podpisu, Bożych świętych pism, Biblii, by nią tłumaczyć moje racje, moje wybory, mój świat wartości. I wtedy dodaję trochę z dystansem i Pan Bóg bierze do ręki tę kartkę, czyta ją i co zdanie powtarza, pierwsze słyszę. Rozumiemy to niebezpieczeństwo. We mnie także może się pojawić ten syndrom uczonego w piśmie, który pyta, jakby nie pytał, który pyta, mając już gotowe odpowiedzi. A czy potrafiłbym inaczej? Czy potrafiłbym odwrotnie? Przychodzę do Jezusa. Staję przed Nim z pokorą, z prostotą, z pustą kartką A4. Jest pusta. Jest tylko tam u dołu mój podpis. Przychodzę do Niego i ponieważ chcę rozmawiać z Nim o tym, co najważniejsze dla mojego życia, o moim powołaniu, o celach, o planach, mówię Mu, ja się już podpisałem. Proszę Cię, wypełnij tę kartkę Swoją wolą, swoimi myślami, swoimi planami na moje życie, bo Twoje plany i myśli są moimi. Dłuższy był ten wstęp, ale wydaje mi się niezwykle ważny, bo jeśli mamy naprawdę zgłębiać odpowiedź Jezusa na pytanie, co jest pierwsze, co jest najważniejsze w moim życiu, muszę najpierw zbadać moje serce, z jakim nastawieniem przychodzę, czy jest we mnie wolność serca, czy całe serce, całe jest wolne, jest jak czysta tabliczka, na której Ojciec, Syn, Duch Święty mogą zapisać swoją wolę. Być może już tutaj pojawia się w nas pewna trudność, ale nie martwmy się nią. Bądźmy raczej prawdziwi. Mówmy Mu wtedy, jest mi trudno tak do końca się jeszcze otworzyć, bo się czegoś boję, lękam, że usłyszę coś, czego bym nie chciał, bo wydaje mi się, że Twoja wola jest trudna, idzie w poprzek mojemu szczęściu. Mów Mu o tym, ale proś Go jednocześnie, aby dał Ci łaskę wsłuchiwania się w to, co On Ci mówi, by Jego słowo coraz bardziej oczyszczało, czyniło wolnym Twoje i moje serce. Bo przecież zgłębiamy stronicę, na której Jezus nam mówi, co jest pierwsze i najważniejsze. I dlatego mówi, słuchaj. Uczony w piśmie znał to słowo. Ono otwierało jego wyznanie wiary każdego dnia, który powtarzał kilkakrotnie. Szema Izrael, słuchaj, słuchaj Boga. On jest źródłem życia, źródłem prawdy, źródłem miłości. On cię nigdy nie skrzywdzi, nigdy nie oszuka. On jest tym, który ci pokaże drogę szczęścia. Słuchaj. I wtedy dowiaduje się, co jest najważniejsze. Najważniejsze jest, aby życie przeżyć całkowicie wypełnione miłością. Miłością do Boga najpierw i miłością do drugiego człowieka. I tutaj chciałbym zatrzymać się z wami przy tym, co oznacza miłować miłością całkowitą i co oznacza miłować najpierw Boga, a potem bliźniego jak siebie samego.
Czym jest miłość całkowita? To jest miłość, która jest w Bogu. W Biblii słowo całkowity albo całkowitość oznacza czysty, czystość. Czyste serce to serce całkowicie wypełnione miłością. Serce czyste to serce niepodzielne. Otóż Bóg jeden jest doskonale czysty, jednoznaczny, jeden, jeden, jak powtórzy za Jezusem uczony w Piśmie. Bóg jest jeden, to znaczy, że w Nim jest jedność. Bóg jest czysty w swojej miłości. Bóg nie jest dwuznaczny. Bóg nie jest taki, że jedno mówi, a drugie czyni. Bóg nie miłuje trochę. Bóg nie miłuje dzisiaj, a jutro nie. Bóg i w Nim miłość jest całkowita. Ale więcej, On, który jest miłością, boską miłością, w którym miłość jest całkowita, z natury całkowita, czysta, stwarzając mnie, stworzył mnie zdolnym do takiej miłości. Oczywiście, że ta miłość, do której uzdolnił mnie Bóg, nie jest we mnie miłością Boga, w znaczeniu, że nie jestem Bogiem. Miłuję w sposób całkowity jako stworzenie. Miłuję w granicach istoty stworzonej, ale ja także jako istota stworzona, jako człowiek, mężczyzna, kobieta, w swoim powołaniu, jakiekolwiek ono nie jest, jestem stworzony do miłości całkowitej. To znaczy jestem uzdolniony do takiej miłości. Jestem zdolny tak miłować, ale przecież wiemy, że jesteśmy zranieni z powodu grzechu. Wiemy, że w nas jest pęknięcie, a więc jest we mnie coś, co mnie podzieliło. A więc nie mogę powiedzieć, że już dzisiaj w sposób doskonały jestem zdolny do takiej miłości, ale jeśli wsłuchasz się w siebie, każdy z nas, usłyszysz w sobie to silne pragnienie, poczujesz je. Jak całym sobą, każdą komórką swojego jestestwa pragniesz miłować miłością całkowitą i pragniesz być tak miłowany. Jestem przekonany, że kiedy świadomie przygotowani młodzi ludzie idą do ołtarza, by ślubować sobie miłość i prosić Boga o błogosławieństwo dla ich związku sakramentalnego, idą z nadzieją i z pragnieniem, że ta miłość, która w nich pulsuje, będzie miłością całkowitą, że do tej miłości dorosną, nawet jeśli dzisiaj widzą także swoje słabe strony, w nich jest pragnienie miłości całkowitej.
Kiedy leżałem krzyżem na posadzce przed przyjęciem święceń kapłańskich, zanim ksiądz biskup położył na mnie ręce, było we mnie i w każdym, jestem przekonany, kto świadomie wchodzi na drogę swojego powołania, było to pragnienie, by miłować miłością całkowitą. Tak jest w osobie konsekrowanej, tak jest w osobie żyjącej samotnie. W nas jest to pragnienie miłości całkowitej. I dlatego spróbujmy usłyszeć te słowa będziesz miłował, nie tylko jako przykazanie, bo zanim stały się przykazaniem, one już były wyryte w naszej naturze. Spróbujmy usłyszeć te słowa jako obietnica. Bóg mi obiecuje, że kiedyś, chociaż dzisiaj zraniony przez grzech pierworodny, noszę w sobie ranę, która jest zdolna powiększać się i nieraz promieniuje na mnie i mnie dzieli wewnętrznie, że kiedyś, kiedyś w sposób niepodzielny, całkowity, już na zawsze, na wieczność, będę miłował miłością całkowitą. Myśl o tym rozgrzewa serce, rozpala umysł, wzmacnia nadzieję, daje wiarę, chce się żyć. Jesteśmy stworzeni do miłości całkowitej. Ale jest jeszcze coś, co w tym przykazaniu nieraz przysparza nam, tak sądzę, pewnych problemów w sposobie myślenia. Mianowicie, że pierwsze jest, będziesz miłował Pana Boga swego. Przyznacie, kochani, że bardzo często to pierwsze jest, rozumiemy trochę tak arytmetycznie, pozwólcie na to określenie. Najpierw numer 1, miłość do Boga, a potem na drugim miejscu miłość do drugiego człowieka i do siebie. Słusznie, w miłości jest porządek. Miłość nam porządkuje życie. Ale w tym pierwsze jest, będziesz miłował Pana Boga, nie ma krzty konkurencji. Bóg nie jest naszym rywalem. Bóg nie jest zazdrośnikiem, tak jak my to po ludzku rozumiemy, że kiedy kogoś miłujemy, miłujemy całym sercem. Ja spotykam się również z tym jako duszpasterz, jako kierownik duchowy. Pojawia się lęk, jakaś myśl, czy ja tak mogę, czy ja nie zdradzam Boga, czy ja takiej miłości nie powinienem ofiarować Bogu. Mówię, dziecko, jeśli ty jesteś zdolny tak bardzo kochać drugą osobę, to dlatego, że pierwsza była jego miłość. Chciejmy najpierw usłyszeć, że pierwsze jest, będziesz miłował Boga, usłyszeć, że to On jest źródłem każdej miłości.
To Jego miłość będzie kształtowała wszystkie inne twoje relacje. To On jest Stworzycielem, który stworzył mnie do miłości. W tym znaczeniu będziesz miłował nie tylko jako obowiązek, gdzie ja arytmetycznie, tak po kolei muszę pamiętać i uważać, że najpierw Bóg, a potem może inni. Drodzy, chciejmy usłyszeć to, że pierwsze jest miłowanie Boga jako objawienie prawdy najświętszej. Jego miłość jest zawsze pierwsza. On jest źródłem miłości, w nas nie ma źródła miłości. My przychodzimy do tego źródła, tak jak młodzi, którzy przychodzą do ołtarza ślubować sobie miłość, przychodzą do źródła po miłość. W dniu święceń kapłańskich przyszedłem do źródła po miłość. Osoby, które ślubują Bogu w życiu konsekrowanym, przychodzą do Boga po miłość. To On jest źródłem miłości. I w tym sensie jest oczywiście najważniejszy, jest pierwszy, ale również jest tak, dlatego że Bóg nas stworzył w ten sposób, że nie potrafimy kochać bardziej nikogo innego, jak kochamy Boga. Problem jest w tym, że często w naszą miłość wkrada się nieporządek. Nieporządek, który polega na czym? Że Bóg już nie jest pierwszy. Że nie traktujemy Boga jako źródło miłości, jako tego, który nas stworzył do miłości, jako tego, dzięki któremu mogę kochać i miłować. I szukamy wtedy jakichś naszych, w cudzym słowie, źródełek, jakichś popękanych cystern. Zamiast zanurzać się w tym bezkresnym oceanie, szukamy nieraz, przepraszam, jakiś bajorek, bo w stosunku do tego oceanu wszystko inne jest jak bajorko, jak staw, który prędzej czy później wyschnie, bo nie jest źródłem. Jest jedynie wypełniony tą wodą źródlaną, miłością, która wypływa z tego źródła, którym jest Bóg. Tak chciejmy usłyszeć to. Pierwsze jest, będziesz miłował Pana Boga swego. I wtedy będziesz miłował bliźniego jak siebie samego. Tym zakończmy. Chciejmy dobrze to usłyszeć, ponieważ doświadczasz tej miłości Jego. Doświadczasz, że On jest dla ciebie źródłem miłości, że On cię stworzył z miłości do miłości. Cały czujesz się przez Niego kochany, czujesz się także uzdolniony do miłowania. Drodzy, na tyle jesteśmy zdolni miłować innych, na ile doświadczamy Jego miłości. Dlatego tak ważna jest miłość do siebie samego. Jeśli potrafimy kochać siebie, będziemy również potrafili kochać innych.
Kiedy odrzucamy siebie, istnieje zawsze niebezpieczeństwo, że będziemy odrzucali innych. Miłość do siebie, ona płynie z miłości Boga do nas. Cały zanurzony w Jego miłości potrafisz kochać innych jak siebie samego. Tej miłości wam życzę. Wam i sobie. Przyznamy, nie ma piękniejszego życzenia na ten wieczór i na całe nasze życie. Jesteśmy stworzeni do miłości całkowitej. I ten, który nas stworzył, jest jedynym źródłem miłości. Czerpmy z tego źródła, wracajmy do Niego, a zobaczymy, jak Jego miłość kształtuje wszystkie inne nasze relacje miłości. Z serca tego wam życzę, a Bóg, nasz Stworzyciel i Pan, źródło naszej miłości, niech nam błogosławi. Niech was błogosławi. Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Amen. Dobrej nocy.